Witam Was serdecznie. Dzisiaj zademonstruję kilka prostych ćwiczeń na brzuch, od których można zacząć. Także pierwsze ćwiczenie, podstawowe brzuszki. Stopy są lekko rozchylone, kolana są zgięte, kładziemy się na dół. Ręce będą za głową, palce skrzyżowane, tylko nie do końca, tak może do połowy. Za głowę, łokcie są szeroko, podtrzymujemy szyję i dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, wydech, cztery i zacisk, mocno zaciskamy. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zróbmy jeszcze dziesięć. Raz i patrzymy się tam. Do góry. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Świetnie. Głęboki wdech i przy wydechu nogi na bok. To samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wysoka klatka piersiowa. I osiem. Zaciskamy mocno. Dziewięć i dziesięć. I jeszcze dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Wdech, wydech. Przerzucamy nogi na drugą stronę. Początkujący, jeżeli zrobicie tylko dziesięć, to też jest dobrze. Ile możecie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kładziemy się na plecy, głowa płasko. Teraz nogi prosto do góry. Starajcie się trzymać proste, kolana leciutko zgięte. Jeżeli musicie. Nogi mogą być albo proste, albo skrzyżowane. I teraz wyrzucamy tylko biodra do góry. Także to jest taki delikatny ruch, ale postarać się go dokładnie zrobić. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nogi starajcie się trzymać prosto do góry, żeby nimi za bardzo nie machać. Osiem, dziewięć, dziesięć. I raz, Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Świetnie. Nogi na ziemię, prosto. I teraz z tej pozycji podnosimy je trochę do góry, dwadzieścia centymetrów nad ziemię i wykonujemy nożyce. Bardzo wolno, z tym, że nogi są bardzo szeroko. Także stopy daleko od siebie. I na zmianę raz lewa do góry, raz lewa do góry. Zróbmy to jeszcze kilka razy. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden i, i kładziemy nogi prosto na dół. Druga seria. Nogi są zgięte, stopy lekko rozchylone. Pamiętamy, ręce za głową, podtrzymują szyję, łokcie szeroko i raz, dwa, trzy, cztery, ściskamy mocno, pięć, wydech, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kolana do boku. To samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I raz, dwa, łokcie szeroko, trzy, cztery, klatka piersiowa wysoko, sześć, siedem, ściskamy mocno, osiem, dziewięć i dziesięć. Świetnie, zmieniamy stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, mocno, osiem, dziewięć i dziesięć. Nabieramy głęboki wdech i przy wydechu przekręcamy się na plecy. Głowa na ziemię, ręce wzdłuż tułowia, nogi do góry i wyrzucamy biodra do góry. Raz, Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Stopy na ziemi, nogi prosto, podnosimy je do góry i nożyce. Raz, dwa, tutaj zrobimy dziesięć, trzy, cztery, stopy się daleko od siebie, pięć, sześć, oddychamy, nie zapominajcie oddychać. I osiem, dziewięć i ostatni raz dziesięć. Świetnie. Zginamy nogi w kolanach, ręce za głowę i robimy trzecią serię. Raz, dwa, trzy, cztery. Mocno zaciskamy brzuch. Sześć, siedem i głęboki wydech. Osiem, dziewięć i dziesięć. I raz, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nogi na bok. To samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I wysoko klatkę piersiową. Dwa. I zaciskamy mocno. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni raz. Dziesięć. Głęboki wdech, wydech. Przerzucamy nogi na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Dziesięć, łokcie szeroko, wysoko klatka piersiowa i mocno wciskamy mięśnie. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Głowa na ziemię. Kładziemy się na plecy, głowa po prosto, patrzymy się do góry. Nogi wysoko, staramy się trzymać proste i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Świetnie. Nogi proste. Głęboki wdech. Wydech, nogi do góry. I nożyce. Jeżeli będzie Wam łatwiej, może podniesiecie sobie głowę do góry, jak wolicie. I szeroko stopy. I zróbmy jeszcze pięć razy. Pięć, cztery, trzy, dwa i ostatni raz. To tyle. Od czegoś trzeba zacząć. Jeżeli mimo wszystko jest trudno, zróbcie pięć albo dziesięć powtórzeń w każdym ćwiczeniu. Ile możecie, budujcie do dwudziestu. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć!